Szczęść Boże. Dzisiaj chciałbym powiedzieć troszeczkę o wybaczeniu w rodzinie, dokładnie między mężem a żoną. Jak to wygląda, czyli często tu powiem, oczywiście ja mówię wszystko na swoich przykładach, czyli często jest tak, że coś się dzieje, czyli przychodzi jakaś burza, czyli jest niezgodność zdań, czasami są kłótnie różne, czasami są też awantury i teraz to niestety, ale to jest, czyli jakby no, trzeba jakoś temu, trzeba temu zaradzić, czyli co ja tutaj widzę odnośnie siebie, że najważniejsze, jeżeli nawet taka kłótnia się stanie w małżeństwie, najważniejsze jest wybaczenie sobie, czyli podanie tej ręki i powiedzenie dokładnie słowa wybaczam na głos. I to z obu stron. I wtedy następuje pokój w sercach, czyli przychodzi pokój dokładnie w sercach obydwu stron, nie obydwu stron małżonków, czyli w małżeństwie, czyli dokładnie wybaczenie jest taką mocą, takim można powiedzieć, takim środkiem zapobiegawczym, że po jakiejś nawet takiej bardzo mocnej awanturze jakby to zostaje zatrzymane, dokładnie zostaje odcięte, czyli to wybaczenie powoduje to też, że się nie wraca już do tego. I nawet jak się wróci, to już nie ma takich rozmiarów, jak ja tutaj wcześniej mówiłem, awantury, czyli wybaczenie w małżeństwie jest bardzo ważne. Drugim takim środkiem jest modlitwa, czyli modlitwa łączy dokładnie, czyli takim środkiem, które łączy małżeństwo, czyli to jest właśnie dobre słowo, czyli jest modlitwa, czyli modlitwa i wybaczenie, czyli kiedy małżonkowie się razem modlą. No i teraz ja też mówię na swoim przykładzie, my z żoną się bardzo często razem modlimy, można by powiedzieć, że prawie codziennie. I to też przynosi owoce. Czyli jakby to też nas łączy. Czyli ja tu podaję jakby wybaczenie i modlitwa łączy ludzi. Zaś brak tego, czyli brak wybaczenia, czyli człowiek żyje po prostu w tej niezgodzie, po takiej awanturze myśli, wiadomo, że przychodzą różne wtedy, że przychodzą myśli na przykład takie, żeby pójść gdzieś z kolegami, wyjść na piwo, zapomnieć o tej awanturze. Wtedy się człowiek też dzieli z tymi kolegami, się opowiada o tej żonie na przykład. No i to jakby niesie ze sobą zło, czyli dokładnie coś złego. Czyli może jeżeli to jest powielane i te kłótnie są coraz częściejsze i są też powroty do tych kłótni, które były wcześniej i nie ma tego wybaczenia, nie ma tej wspólnej modlitwy razem, to tu może dojść do rozpadu małżeństwa. No i tak jest, dlatego to mówię i ja oczywiście, my to z żoną oczywiście praktykujemy i jak najbardziej w tym po prostu odnajdujemy przede wszystkim spokój po takiej kłótni, że nie ma jeden do drugiego żadnych pretensji i to życie idzie później dalej. Czyli to jest bardzo ważne, czyli chodzi mi o budowanie dokładnie właśnie tego małżeństwa, czyli od początku, kiedy człowiek wchodzi w małżeństwo i oczywiście ja to mówię o sakramencie małżeństwa, czyli później właśnie potrzebne są te dwie rzeczy, czyli modlitwa, przede wszystkim trwanie przy Kościele dalej, czyli to jest bardzo ważne, żeby trwać przy Kościele, żeby trwać w sakramentach i tu jak najbardziej starać się nie schodzić z tej drogi na złą drogę. No i wspólna modlitwa, tak jak powiedziałem, i wybaczenie. Czyli to jest bardzo ważne. I tu przeczytam taki fragment z Pisma Świętego. To jest Mateusz 7, 24-29. Dobra lub zła budowa. Każdy więc, kto tych słów moich słucha, to mówi Jezus, i wypełnia je, można porównać z człowiekiem roztropnym, który dom swój zbudował na skale. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i uderzył w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony, czyli tą skałą taką, czyli tą mocną budowlą, na której jest, tutaj stoi każdy związek małżeński, dla mnie jest Bóg, czyli jest Kościół, są sakramenty i jest tutaj, podkreślam, dla nas dwojga modlitwa, wspólna modlitwa i wybaczenie, kiedy nie ma niezgody, kiedy jest niezgoda między nami, czyli kiedy jest niezgoda, wtedy jest modlitwa i wybaczenie, czyli to jest ta budowla.
Tu właśnie dokładnie tak jak przeczytałem, że spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry, uderzyły w ten dom. On jednak nie runął, bo na skale był utwierdzony, a wichry, czyli różne wydarzenia życiowe, różne niepowodzenia z różnych stron przychodzą i uderzają, i tak też jest. I dalej przeczytam: każdego zaś, kto tych słów moich słucha, czyli można te słowa teraz odsłuchać, załóżmy jak ja je czytam, i dalej, a nie wypełnia ich, można porównać z człowiekiem nierozsądnym, który dom swój zbudował na piasku. Spadł deszcz, wezbrały potoki, zerwały się wichry i rzuciły się na ten dom. I runął, a upadek jego był wielki. Czyli bez modlitwy, bez wybaczenia, bez tej drogi Bożej, ja myślę, że jest bardzo łatwo o to, że kiedy naprawdę dochodzi do jakiejś burzy w domu, to może to wszystko runąć, może dojść do rozpadu małżeństwa. Także tym się krótko dzisiaj dzielę. Dziękuję, z Panem Bogiem.